Modlitwa poranna.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w ciszy wschodzącego dnia przychodzę błagać Cię o pokój, mądrość i siłę. Chcę patrzeć dziś na świat oczami przepełnionymi miłością. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
Dzisiejszego poranka jesteśmy zapytani o wiarę. Z nią łączy się zaufanie Panu Bogu, pełnienie Jego woli, czyli cały trud rozpoznawania pragnień Pana Boga wobec nas i realizowania ich w swoim życiu. Wiemy, że nie jest to proste. Błogosławiony Edmund Bojanowski w swoim życiu przede wszystkim właśnie pragnął realizować wolę Bożą. I tak się działo. Dziś przeczytam pewien zapis z jego dziennika, w którym pokazuje każdemu z nas, jak możemy sobie pomóc w tej drodze do coraz większego zaufania Panu Bogu. Posłuchajmy. Prosiłem Boga Najmiłosierniejszego, aby dał mi łaskę wytrwałości i zupełnego zgadzania się z Jego wolą świętą. Prosiłem Pana Boga. A zatem, jeśli pragniemy wzrastać w wierze i coraz głębiej ufać Panu Bogu, prośmy Go o tę łaskę.